Witajcie moi drodzy. Ten filmik poświęcam rabacie, którą wykonałam rok temu, więc jest to efekt po roku. Jest to rabata preriowa na stanowisko suche, naturalna, na stanowisko, w którym jest też pełne nasłonecznienie. Najważniejsze, co chciałam Wam tutaj zaprezentować w tym filmie, to to, że rabata nie wymaga częstego podlewania. Od początku sezonu podlałam ją dosłownie 3 razy. Rabata ta była inspirowana krajami południowymi, gdzie właśnie zawsze jest gorąco i słonecznie. W naszym sklepie nazwaliśmy ją rabatą prowansalską. Więc dlatego tutaj rośliny, które są zastosowane, są specjalnie dedykowane do stanowiska w pełni słonecznym, w pełnym słońcu, na gleby przepuszczalne, na wszelkiego rodzaju gleby ogrodowe, nawet jałowe. Jest to rabata mało wymagająca. Nie będzie ona Wam jakby tutaj sprawiała jakiegośkolwiek problemu. W tamtym roku, kiedy ją sadziłam, trzcinniki były jeszcze malutkie poniżej tego płotku. W tym roku wspaniale rozkwitły, wyglądają zupełnie inaczej niż efekt jest zupełnie inny. Ale słuchajcie, nie obyło się bez przygód, bo ta rabata jeszcze w zeszłym roku miała zupełnie inne tło. Bo muszę Wam powiedzieć, że rabata na takiej wielkiej powierzchni, jaką jest tutaj moja działka, trudno ją wyeksponować, kiedy nie mamy ogrodzenia, jakiegoś budynku obok. W związku z tym było budowane w tamtym roku ogrodzenie z takich patyczków, żeby było jak najbardziej naturalne, bo chodziło o nawiązanie do przestrzeni, którą tutaj prezentuję. Nie udało się to do końca, chociażby dlatego, że żyje tutaj obok nas natura. Mamy tutaj wycieczki, watachy dosłownie dzików i te dziki zdołały w tamtym roku jesienią i zimą po prostu praktycznie przeorać pole, które jest zaraz za tą rabatką, a tam w tym momencie mieści się łąka kwietna i pięknie ona współgra już w tym momencie z tą rabatą, bo jest kolorystycznie nawiązuje do siebie. No i <laughs> Chcąc nie chcąc, dziki, takie były pazerne, że weszły nam na ogrodzenie i je zniszczyły. Oprócz tego wykopały mi trochę kilka roślin, więc to sadzenie takie powtórne odbywało się nawet i dwukrotnie, gdzie i oregana, i szałwie, i trawy były wykopywane, bo one szukały jedzenia. No, inną przeszkodą, na jaką ta trafiła, chcąc nie chcąc, jeżeli mamy działkę nieogrodzoną, to były sarny, które przychodziły i po prostu zajadały się kwiatami. Więc przetaczniki, czy kłosowce, czy wszelkie inne roślinki, no znikały mi i to już nie było takie radosne dla mnie. Stąd ten filmik pokazuje jakby efekty, jak to teraz wygląda. No tutaj na przykład sarna zjadła nam <laughs> w tym momencie oregano, ale no zaraz jak tylko się pewnie ogrodzimy, to rabata jeszcze bardziej wyrośnie. Natomiast efekty i tak, powiem szczerze, są zadowalające, ponieważ rośliny powiększyły swoją szerokość. W tym momencie trzcinnik Overdam no jest wysoki, no przepiękny. Kiedy jest zachód słońca, no to tutaj te refleksy świetlne tak wspaniale się prezentują na tych trawach. I co mi się udało zrobić, to przede wszystkim udało mi się nawiązać do natury, która jest z tyłu. I biele, fiolety, niebieskie odcienie i te takie właśnie jasne trawki, one wszystkie fajnie nawiązują do naturalnych warunków, więc można powiedzieć, że to jest taka naturalistyczna rabata, która będzie się prezentowała bardzo dobrze właściwie w każdym ogrodzie, bo czy my ją posadzimy przy płocie, czy przy ogrodzeniu betonowym, budynku, no to słuchajcie, to jest takie rozwiązanie uniwersalne. Rabata ma szerokość 2 metry na 3,5, a ja ją tutaj zastosowałam w dwóch modułach, bo mamy ją odtąd do kamieni jako jedną i oczywiście drugą. Więc w tym momencie ma ona 7 metrów długości. Trawy i byliny się rozrosły. Kostrzewy kwitną, trzcinniki kwitną, perowskia dopiero zacznie. No to są rzeczy, na które czekam jeszcze, ale jest lipiec, więc tutaj myślę, że do końca miesiąca będziemy mieli już kwitnienie tych pozostałych bylin, które wiadomo kwitną później. Na pierwszym miejscu teraz taki największy efekt, który jest tutaj stworzony, to są tak naprawdę szałwie w parze z lawendami. Na lawendy jeszcze troszkę muszę poczekać, bo jednak atrakcje ze zwierzętami dzikimi no, dały troszkę popalić.
Najważniejszą rzeczą, aby wykonać dobrze taką właśnie rabatę i jakąkolwiek inną, to jest przygotowanie podłoża. Tutaj jest glina, czyli zimna, ciężka ziemia. W przypadku działek, gdzie mamy piasek, na przykład piaszczystą glebę, w każdym jednym też innym przypadku przede wszystkim przygotowujemy podłoże. Podłoże musi być wzbogacone ziemią uniwersalną albo kompostem, przekopana odpowiednio, odchwaszczona, musi być jak najwięcej usuniętych chwastów, tak aby one ponownie nie pojawiały nam się i nie męczyły tej rabaty. Na koniec, po posadzeniu już tej rabatki, kiedy już przygotujemy grunt, posadzimy te rośliny, pamiętajcie o wykończeniu tej rabaty ściółką. Ściółkowanie jest bardzo ważne. To sprawi, że nie będziecie musieli tej rabaty podlewać zbyt często. Okazjonalnie ona będzie w stanie trzymać wilgotność. W przypadku tej rabaty mamy teraz lipiec, początek lipca. Ja od początku sezonu podlałam ją 3 razy i to jest właściwie już sukces, bo ja nie muszę o tym myśleć, nie muszę pilnować, zakładać systemu nawadniającego. Ta rabata broni się sama. Ściółka jest tutaj, najpierw była tutaj wykorzystana oczywiście, jest tutaj kora, ale wcześniej też miałam możliwość, aby wysypać trochę trocin. Można je kupić w tartaku, czy ewentualnie od kogoś, kto się zajmuje obróbką drewna. Nie jest to konieczne u każdego, natomiast wykończenie samo, ważne, żeby tutaj była ściółka, może być to kompost i może być to taka rabata wykończona korą. Gruba ściółka, co powoduje? Przede wszystkim ogranicza parowanie wody z podłoża. A w przypadku gorącego lata mamy niższą temperaturę gleby i tym roślinom jest troszkę lepiej. Nie jest tak gorąco, nie są w takiej upalnej, twardej glebie, która pęka. No bo najgorsze, co może być, to goła ziemia. Ona nie jest w stanie się bronić. Po prostu, szczerze mówiąc, i wiatry, które wieją, mogą nawet powodować jeszcze większe wysychanie tej gleby niż samo słońce. Zwróćcie na to przede wszystkim uwagę, to jest taka informacja najważniejsza, aby zabezpieczyć te rośliny, żeby one były w stanie właśnie być nie podlewane zbyt często, tylko tak co 2 tygodnie, czy ewentualnie przy upałach możecie raz w tygodniu. To musicie pomyśleć o tych zabiegach pielęgnacyjnych.
Jak wspominałam Wam wcześniej, mieliśmy tutaj stary płotek, który był zrobiony z naturalnych gałęzi, takich prostych konarów właściwie. No, został on zniszczony przez dziki. W związku z tym w tym roku nastąpiła wymiana płotku. Po prostu zakupiliśmy gotowe moduły takie naturalne, pomalowaliśmy białą farbą, wstawiliśmy tutaj po to, żeby oddzielić właśnie tą rabatkę od przestrzeni naturalnej, żeby ona była podkreślona. Bez tego, no niestety, nie było tego efektu. Brak płotka spowodował jakby zaniknięcie tej rabaty. Ona się właściwie rozmyła razem z tą łąką kwietną, która jest z tyłu. Trzeba było zastosować parę zabiegów dekoracyjnych, które miały ją wyciągnąć, podkreślić. W tym terenie jest to bardzo trudne. Dużo łatwiej Wam będzie to zrobić w ogrodzie miejskim, czy nawet przy ogrodzeniu takim betonowym, czy przy budynku, bo tam jednak będzie taka struktura i architektura. Tutaj tego nie ma. Więc ten płotek to jest tło. Tło jest bardzo istotne, aby rabata zaistniała. Nie zapominajcie o tym, że czasami takie drobne detale będą nam dekorować i podkreślać jeszcze, podbijać tą właśnie naturalność rabatek. Tak jak tutaj widzicie, te trawy na tle płotka też się świetnie prezentują. Kochani, bardzo Wam dziękuję za pozytywne komentarze z ostatniego filmiku o bylinach na stanowisko suche, na rabaty suche, prawda, słoneczne, nie wymagające podlewania. Bardzo było to dla mnie inspirujące i to też spowodowało, że nagrywam ten film i chcę Wam pokazać jakby tutaj gotowy pomysł na rabatę właśnie między innymi z kilku takich roślin, które prezentowałam w ostatnim filmiku. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu.